Kiedyś zdobywał największe szczyty, obecnie stawia sobie poprzeczkę jeszcze wyżej. Zanim wypadek skazał go na wózek, Mirosław Pawłowski był alpinistą. Dziś lata na motolotni, nurkuje i podróżuje, ale przede wszystkim pomaga innym niepełnosprawnym.
Przed wypadkiem się wspinałem, byłem alpinistą, więc jakby ta żądza, czy potrzeba adrenaliny jakoś tam we mnie została i jakoś trzeba było ją zaspokajać.
On oraz głuchoniewidomy Krzysztof Wostal swoim życiem udowadniają, że choć niepełnosprawność ogranicza, to skala tego problemu zależy od woli walki i postawy innych ludzi.
Konsekwencje niepełnosprawności w pewnym stopniu możemy zniwelować dzięki własnemu zaparciu, dzięki własnym umiejętnościom, dzięki zdobyciom technicznym, a także dzięki ludziom, którzy nam po prostu pomagają, życie ułatwiają.
Aby pomoc była jeszcze większa, w Katowicach już po raz trzeci zorganizowano akcję Miejska Dżungla. Pokazuje ona co najmniej dwa zjawiska. Powoli sytuacja niepełnosprawnych poprawia się, a z katowicką młodzieżą nie jest tak źle, jakby się mogło wydawać.
Najtrudniej, najwolniej zachodzą zmiany w mentalności ludzi.
Być może napawająca optymizmem postawa młodych ludzi to efekt dwóch poprzednich edycji Miejskiej Dżungli.
Chcemy tutaj poprzez trafienie do młodzieży pokazać, jak traktować osoby niepełnosprawne, że są one pełnosprawnymi członkami społeczności i też mamy nadzieję, że wychowamy pokolenie otwarte, które już będzie tworzyło świat bez barier.
Młodzi ludzie bardzo chętnie angażują się w pomoc osobom niepełnosprawnym.
Rzeczywiście osoby niepełnosprawne mają ciężko w mieście.
W takim życiu codziennym oni schodzą na drugi plan, są tacy szarzy, a dzięki tym akcjom możemy po prostu otworzyć troszeczkę bardziej szerzej świat na tych ludzi.
Finał trzeciej edycji Miejskiej Dżungli odbędzie się 5 maja w Europejskim Dniu Walki z Dyskryminacją Osób Niepełnosprawnych. 6 kwietnia startuje szósta edycja Śląskiego Festiwalu Jazzowego.
W tym roku na festiwal jazzowy muzyka fusion i muzyka latynoska i pokrewne gatunki. To tak najogólniej rzecz biorąc, a jeśli chodzi o wykonawców, to Michał Urbaniak, Victor Mendoza, Marcelo on the Road, Big Band Instytut Jazzu, Sofia Ribeiro, Portugalia. Rozmawialiśmy z kolegami, z organizatorami, z przyjaciółmi, z pedagogami w ubiegłym roku jeszcze i stwierdziliśmy, żeby po prostu ten festiwal miał trochę inny kolor, prawda? Bo muzyka latynoska jest muzyką szalenie ekspresyjną, można powiedzieć wręcz popularną, lubianą.
A my, tak szczerze mówiąc, nie bardzo wiemy do końca, jak się poruszać w tej muzyce, a zatem przy okazji wykonawcy, którzy będą biorą udział w tym festiwalu, przybliżą naszym studentom nie tylko tajniki tej muzyki.
Muszę przyznać, że ten festiwal od kilku lat stara się przekazywać nie tylko muzykę w formie koncertowej, ale też muzykę w tej czystej formie, czyli w formie przekazywania czegoś abstrakcyjnego pomiędzy ludźmi, w których nie oddziela scena i to jest bardzo fajne.
Mateusz Damięcki był kolejnym gościem salonu artystycznego w Miejskim Domu Kultury w Katowicach Koszutce.
Rzadko bywasz na Śląsku.
Rzadko.
Jakoś nie po drodze?
Jak to nie po drodze? Po drodze. Tylko skąd musiałoby to być po drodze? Nie wiem. A czemu rzadko? To ja tego też nie powiedziałem. Bywam od czasu do czasu, kiedy bywam. Pamiętam tak ostatni raz i dlaczego Śląsk mi się ostatnio dobrze kojarzy, byłem tutaj na jedynym w Polsce koncercie mojej ukochanej z lat dziecinnych grupy pod tytułem Red Hot Chili Peppers. Przyjechałem sobie tutaj do Chorzowa na koncert. Na paru koncertach zresztą na stadionie byłem. I fajnie, ale rzeczywiście robota jest przede wszystkim w Warszawie.
Jest pięknym chłopcem, owszem, ale mnie urzekł nie tyle fizycznością, ile niezwykłym, ale to niezwykłym, jaskółczym niepokojem, takim niezwykłym niepokojem młodego człowieka szukającego drogi we własnym życiu.
Wtedy, kiedy podejmuję jakieś tam zawodowe propozycje, no to zawsze się staram, żeby tego nie odwalić. Żeby tego nie zrobić tak po prostu, żeby nie odciąć żadnych kuponów.
Jak z 14 drużyn stworzyć jedną i sprawić, aby wszyscy jej zawodnicy grali do jednej bramki? Nad tym głęboko zastanawiali się eksperci, naukowcy i politycy, którym leży na sercu dobro górnośląskiej aglomeracji. Prezydent Katowic przekonywał, żeby drużyna mogła odnosić sukcesy, konieczna jest nowa ustawa aglomeracyjna.
Bez regulacji ustawowych, ale również znacznego wzmocnienia finansowego takiej metropolii poprzez transfer środków i rządowych, i z poszczególnych miast, chyba będą problemy, żeby stworzyć naprawdę silną gospodarczo i finansową metropolię.
Dlatego jednym z głównych zadań, jakie stawia przed sobą GZM, jest lobbying w sprawie nowej ustawy. Ale jak przekonują inni eksperci, sama ustawa to nie wszystko.
To nie zależy tylko i wyłącznie od kwestii formalno-ustawowej, o której się chyba mówi najwięcej, a w moim przekonaniu jest to również związane z pewną ewolucją na poziomie świadomości Samorządowców i mieszkańców.
I tu wracamy do pierwszego pytania, czyli jak sprawić, aby zawodnicy grali do jednej bramki? I to nie w przyszłości, lecz już teraz. W kolejce czekają największe wyzwania. Starania Katowic o tytuł Europejskiej Stolicy Kultury, projekt tramwajowy i gospodarka odpadami.
Dopóki ta ustawa nie powstanie, no to należy delegować pewne zadania już na GZM, zarówno te związane z ochroną środowiska, z komunikacją, z promocją.
Na konferencji obecni byli przedstawiciele francuskich metropolii. Skąd czerpią swoją siłę?
Du Grand Lyon.
Siłą naszej metropolii jest to, że ma ona fiskalne źródło finansowania, to znaczy podatek, który odprowadzają mieszkańcy. W części przekazywany jest gminom na realizację zadań na poziomie gminy, a część tych pieniędzy trafia na poziom metropolitalny, na realizację zadań na poziomie całej aglomeracji.
Les services stratégiques.
Sytuacja GZM-u i francuskich metropolii jest radykalnie odmienna. Nie można kopiować ich doświadczeń, ale
Możemy korzystać z tego bagażu doświadczeń, różnych rozwiązań instytucjonalnych i pewnie dzięki temu, jeżeli się to uda, uniknąć pewnych pułapek, pewnych kosztów, skutków ubocznych.
pierwszą poważną przeszkodą była spalarnia odpadów.
Dotychczasowa dyskusja na temat przepadku pieniędzy unijnych jest trochę fikcyjną, iluzoryczną dyskusją, bo realizacja tego projektu to nie tylko pieniądze unijne, ale to również pieniądze miast. Więc muszę powiedzieć, że stoimy przed potężnymi wyzwaniami.
Zawodnicy chcą, by ich drużyna zaczęła odnosić sukcesy w 2012 roku. Najprzyjemniejsze momenty podczas spotkania z czytelnikami? Podpisywanie książek i wspólne zdjęcia z ulubionym autorem. Pisarz Kazimierz Szymeczko w Międzynarodowym Dniu Książek dla Dzieci i Młodzieży spotkał się ze swoimi najmłodszymi czytelnikami. I nie było to łatwe spotkanie.
Tylko dzieci jeszcze potrafią powiedzieć, że król jest nagi, więc pytali autora o wszystko, o rzeczy związane z warsztatem, o życie prywatne, o pisanie książek.
Jeżeli jest to grupa dzieci młodszych, pada masa ciekawych pytań. Muszę mówić, ile mam lat, czy jeszcze dinozaury żyły, czy wojnę pamiętam i tak dalej, i tak dalej.
I choć wojny nie pamięta, a dinozaury zna jedynie z literatury, dzieci były zadowolone ze spotkania z pisarzem.
Mogły niejako na żywo zobaczyć, prawda, jak wygląda pisarz, że jest to osoba taka jak my. Pan Szymeczko jest niezwykle bezpośrednią i bardzo sympatyczną osobą, która bardzo łatwo nawiązuje kontakt z czytelnikiem.
Zainteresowanie książkami i czytaniem to nie cecha wrodzona. Konieczny jest codzienny wysiłek rodziców.
Jeżeli rodzice czytają dzieciom na dobranoc, chociażby na dobranoc, no to dziecko zakoduje sobie, że to jest ten przyjemny moment.
Czytam
Często dziecku staram się rano, wieczorem, w zależności od czasu, ale jak najczęściej.
A zainteresowania dzieci są niezwykle różnorodne.
Przygody Tomka, co to pan mówi o Alfredzie Szklarskim. Moja mama to czytała i ma całą taką stertę i kolekcję i ja to teraz czytam.
O czarnych dziurach, o galaktykach, o planetach. I mi się podobają te książki. Bo ja też lubię rybki, syrenki i takie przygody różne, arielki.
Katowickie biblioteki są w stanie trafić w najbardziej wymagające gusta młodych czytelników.